Nie w twarz w twarz, tylko twarz, twarz w twarz, bo mam mojego ziomka, który
Tak się składa, widzowie, że jestem czwartą osobą na świecie, która zdobyła tego huge neon cata. No zobaczcie, widzowie, jaki on jest piękny, jak pasuje do naszej postaci. Tak, widzowie, ponownie znajdujemy się na moim nowym koncie, ze względu na to, że moje y, normalne zostało zbanowane. Wydaliśmy tam ponad pięćset tysięcy robuxów, ale widzowie, to nie jest ważne. Ważne jest to, że w dzisiejszym odcinku zobaczymy, co dostaniemy za najnowszego huge'a, czyli huge neon cata. Przy okazji, widzowie, wbijam sobie na maila i generalnie zauważyłem właśnie parę osób, które wysłały mi bardzo fajne huge. Dlatego na samym starcie, widzowie, zostawcie łapę w górę, a ja pozdrawiam Carmel Exe. Co? jeden O X Z? Aha, no aż mnie z serwera wywaliło. A jeśli macie problem z Robloxem, widzowie, i też was tak wyrzuca ciągle, to zostawcie lajka i napiszcie w komentarzu lagi. Przy okazji swój nick z Robloxa, bo wyślę komuś jakiegoś peta. Nie no, ta osoba jest niesamowita. Oliver Ok Ok, jesteś totalnym kozakiem. Tutaj kolejny Kuba X D, dziękuję. Ojejku, lel pelel, lel plel. Aha, shop, dziękuję. Generalnie, widzowie, claimujemy sobie wszystko. No i jak widzicie, mamy tutaj od widzów naprawdę bardzo dużo huge petów. W tym momencie możemy sobie założyć fulla. No i jak widzicie, mamy same huge. No a my, widzowie, zmierzamy w takim razie do e, właśnie Trading Plazy w celu zobaczenia, ile dostaniemy za tego nowego huge peta. Ja szczerze chciałbym dostać jakąś dużą ilość fajnych petów. A wy, widzowie, jeśli chcecie dostać takie fajne koszulki, to pamiętajcie o grupie Rury Yoshiego. Bardzo fajne, bardzo tanie. E, możecie mieć fajną stylówę przy okazji za niską kaskę. Niedługo też pojawi się tryb, dlatego warto być na grupie, bo ludzie, którzy będą na grupie, będą mieli benefity. Również subskrybenci tego kanału, więc lecimy do dwustu pięćdziesięciu koła. No skaczę szybciej, halo. Zlagowało mi Robloxa. Nie no, to jest masakra. Nie no, wreszcie, widzowie, po czterdziestu minutach chyba wreszcie możemy normalnie tradować. Hello, I have neon cat. Someone trade. Zobaczmy, widzowie, zobaczmy, zobaczmy. Przekonajmy się, czy tutaj ktoś będzie chciał se z nami coś porobić. O, trading mamy odpalony. Wystawmy takiego peta ładnego. Aha. Pierwszy trade, widzowie. Dajemy tego, huge neon cata. No nie no, gościu, huge pixela. Wow. No nie no, widzowie, to co to ma być? Co to ma być? Chłop mi chce huge pixel cata dać za to. Tu się puknij w łepetynę. Matrox, co ty mi dajesz? Dobra, typ nie daje nic, to we tam, wiesz. Dobra, kolejny. Rzucamy tutaj tego, huge neon cat. Zobaczmy. Podkreślam, jest dzień aktualizacji, dosłownie godzina po update'cie. Ja fan. Aha, dobra, Marcinek. Jeśli Marcinek mi znowu napisze, że
Siema, ja jestem fanem.
Oooo, <laughs> nie, nie no typie, no. Ja zacznę ludzi blokować zaraz. Haker Marcel. O, dobra, dobra. O, no nie no, ale to, to, to nie no. Aha! W sumie to może dobrze, że mnie wywaliło. Ja dziękuję w ogóle wszystkim widzom, którzy mi dają huge w mailu. To jest, ja was kocham, widzowie. Ale po prostu dla mnie to jest takie głup, głup, głupota, że no nie wiem, ludzie, wiecie, traduję i właśnie dlatego nie traduję. Wiele osób się mnie pyta: Filipku, czemu nie robisz odcinków z tradowania? To jest właśnie powód, widzowie, dlaczego. Po prostu za dużo podchodzi do mnie jakichś ludzi, którzy, nie wiem, dają tego trade'a i piszą na przykład:
Siema, dodasz
I tak właśnie to wygląda, widzowie. Aha, fajnie, że słyszę dźwięki, ale nie mam ekranu w ogóle. Aha. Nie, no to jest masakra z tym Robloxem, przysięgam. Dobra, widzowie, generalnie to siedzę tutaj już od pół godziny, próbuję wejść do tej gry, więc widzimy się po prostu za parę godzin, jak, eh, jak zacznie normalnie działać. Dobrze, widzowie, Roblox wreszcie normalnie sobie chodzi. Zobaczmy, widzowie, w takim razie dalszą część. Mamy sobie trading odpalony, no i czekamy w takim razie na oferty. Ja jestem giga ciekawy, za ile go mogę upchnąć, bo serio, jakby mega mnie to ciekawi. Oddajmy sobie jeszcze tutaj no pets, weźmy sobie tego huge neon cata, napiszmy jeszcze coś takiego, no i zobaczymy, co te chłopy będą dawać, co? Oho, dobra, rzucamy w takim razie od razu naszego huge neon cata. Widz. Dobra, następna osoba. O, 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 okej. Osiem huge'ów. Nawet są hellrocki złote, nie? No to wiesz, za mało za takiego peta. Pozdrowisz, please? Dobrze, pozdrawiam, ale dawaj trade'a. Masz tylko hellrocki? Zobaczmy, czy ma tylko hellrocki, nie? Bo ja bym co chciał na przykład y, tego dać, o. Nie no, nawet nie odpisuję, to jest masakra, dobra. Okej, witam pana. Ohio Duck. Dasz. Kolejny. Dobra, zobaczmy. O, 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 o. <gasps> Huge flopa. I tu złota. Oho. Dasz owkę? Please, ja fan. Jasne, jasne. Ogarniemy. Dobra, zobaczmy, bo huge flopa, jeszcze złota, no jest dużo warta. Tego huge neon cata to ja sobie dropnę drugiego zaraz. Więcej, bo flopa dwa przecinek dwadzieścia pięć tryliona. Dorzucam pozdrowienia na filmie. Zatrzymaj go sobie, możesz dać inne. Okej. To ile bym musiał dać? Chłop mi rzuca takie rzeczy. Nie wiem, walnijmy tak, walnijmy tak, walnijmy tak. O, jeszcze to mam, jeszcze to mam. Dobra, dodałem y, huge hacked cata i huge hellrocka i się spytałem, czy git za flopę. Dodasz unicorna? Kurde, zależy mi na nim. Czy nie zbyt? No kurde, zależy mi na unicornie, no. Zależy mi na huge anime unicornie, bo jest giga piękny. Nie wiem, dorzucę jeszcze jednego hellrocka. Dobra, sprawdź value, okej, okej, okej. Co prawda nie przetradowaliśmy tego huge neon cata, <laughs> no ale i tak będziemy mieli huge flopę z siłą pięć. To jest, to jest, to jest giga dobrze. Dobra, daję ready, zobaczymy, czy gościu też da. Zobaczmy. To na razie cancel? No nie wiem, no to jak chcesz. Jak chcesz. Dobra, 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 dobra. Może przypłacam, ale szczerze trudno. Trudno, nawet jeśli przypłacam, to to trudno. Najważniejsze jest to, że mamy huge flopę. Generalnie, widzowie, nie udało mi się przetradować z ludźmi na trading plazie tego huge neon cata, dlatego zwróciłem się naj do najlepszego tradera, youtubera w Polsce. Dzień dobry, Puzon, witam.
Dzień dobry, słuchaj, bo ty masz neoncata.
Tak, a gdzie ty jesteś, bo ja chcę z tobą twarz w twarz.
Y, Na shop, na shop, ale <laughs> nie tylko, nie w twarz w twarz, tylko twarz, twarz w twarz, bo mam mojego ziomka, który mi...
Na shop, na shop.
To jest mój ziomal, to jest Staszek, pozdrawiamy Staszka oczywiście, ja go zawsze na odcinkach pozdrawiam, Y, to jest, to jest mój ziomal.
Siema. Aha.
Y, I ogólnie on jest y, osobą, która ma E Q wartości pewnie kwadryliona już.
Aha. Aha. Aha.
<laughs> I on mi ogarnia pety. Ja nie mam dobrych petów, bo aktualnie mam pety takie tylko, bo resztę oddałem na sel, bo mam seryjkę z wydawania gemów, więc jakby te pety sprzedaję.
Aha.
Więc ja nie mam zbyt dobrych petów, ale on ma fajne pety do tradowania, dlatego go wziąłem, napisałem do niego i on ma dla ciebie trade'a, także wyślij mu trade'a po prostu.
Dobra, wysyłam mu trade'a. O kurde, co to za typ w ogóle?
I on powiedział, że chce drugiego, bo on już ma jednego, jak widzisz, bo stoi ten kotek, ale on chce drugiego, powiedział, że chce dla ciebie kontencior też.
Tak, widzę, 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 no. No. O, dobrze, wspaniale, dobrze, dziękuję bardzo. Dobra, dałem mu huge...
Także serduszko w komentarzu napiszcie dla Staszka, u mnie zawsze piszą.
O, huge cupcake, huge anime uni... Huge nightfall... Co?
To cztery huge ci daje. Tak, chłop ci daje cztery huge, który, to jest overpay, to jest duży overpay, ale cię lubi. <laughs>
Nie, no typ jest jakiś niepoważny. Ej, wytyfy stary, to za dużo.
No on jest spoko ziomalem ogólnie, on jest spoko ziomalem.
Yo, proszę.
Proszę.
<laughs> Dziękuję, Stachu. Ej, ale to jest powalone. Chłop co mi dał w ogóle za to, nie? To ja już chowam te hellrocki, żeby tutaj w ogóle, żeby nie było, nie było takiego przypału.
<laughs> No i indeks sobie zrobiłeś przy okazji, bo to też są pety, których nie miałeś na tym koncie.
No. Tak, fajnie mega, no. Znaczy powiem tak, ja czekam na unban na moim głównym koncie. To sobie poprzekładam pewnie te ładniejsze, bo ty, kurde, ten Unicorn Nightfall mi się tak podoba.
Słuchaj, wiesz co jest najśmieszniejsze?
No.
Że ty stary zarobiłeś w cholerę, bo ten pet strasznie spada w cenie.
Ja wiem właśnie, ty właśnie, bo Puzon mówi tak, mogłeś go sprzedać od razu, a ja mówię, no chciałem, <laughs> ale były takie sytuacje, że no nie dało się, widzowie, e, głównie przez, no część, część e, z was w sumie, więc <laughs> no, dobra, to w sumie w takim razie zerknę jeszcze sobie tutaj, bo ja gifty dostaję od widzów często i zobaczę, czy...
Aha, ty dostajesz, ba, bo ty masz bana na koncie, dlatego, bo widzowie zawsze są tacy, że jak coś ci się stanie, to oni ci dają wszystko.
Aha! Duten Broken. Tak, i właśnie Duten Broken dał mi Huge Hellrocka, dziękuję bardzo serdecznie.
Bardzo cudowny widz, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy serdecznie. Mamy tutaj jeszcze, czy będziemy mieli... O, Nobek osiem dwa trzy siedem, Huge Hellrock, dziękuję bardzo serdecznie. Jesteś wspaniałym człowiekiem. Dalej widzowie, przepraszam, że tutaj tak się scrolluję, ale to... Aha, Lenix, Huge Hellrock, y, złoty. Dziękuję bardzo. Aha, drugi, dziękuję. Aha, Huge Pixelka, dziękuję. Jesteś niesamowitą kobietą, o ile jesteś kobietą. A jak jesteś chłopem, to jesteś chłopem wspaniałym. Ja nie mogę, co jest w ogóle? I uwaga, będziemy jeszcze coś tutaj mieli, czy też nie? Uwaga, du, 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 du. To wszystko. Dziękuję wam widzowie pięknie, jesteście niesamowici. W takim razie, stary, powiem ci tak, ja mam konto zbanowane tamto, co nie? Ale ja w tym momencie, proszę ciebie, już mam petów huge'ów.
Mhm.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, szesnaście, dwadzieścia trzy huge pety. To chyba spoko jest dosyć, jak na to, że...
To jest bardzo spoko, masz więcej ode mnie teraz.
No ale wiesz, no moje mają value mniejsze, nie? Niż, niż twoje.
No ale to nie ma znaczenia, to chodzi o to, że masz huge do następnych map, jakie wyjdą, także serduszko dla widzów cudownych, trzeba pomagać.
Tak, serduszko dla widzów, trzeba pomagać.
Szkoda tylko, że ci dałem baluna, green baluna, to masz konto zbanowane. <laughs>
Ja, ej, stary, bez kitu, przecież Puzon mi dawał na tradzie jakiś czas temu tak mocne pety, huge, a, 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 a ja mam bana, no.
No co, szkoda.
Ale to, że ten chłop ma Titanica, to ja jestem w szoku, nie? Tak szczerze.
Ale on, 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 on miał w ogóle złotego manki, jakieś tam count pety mi dawał. <laughs> No to jest psychol, to jest psychol totalny w pecie.
Aha. No, nie no, widzę. Dobra, to słuchaj, dziękuję w takim razie, widzowie. Wbijcie do Puzona na kanał Puzonik Plus, bo bardzo fajnie. Stachu nie ma kanału, nie?
Bardzo.
Stachu nie ma kanału.
Sta Stachu, Stachu ma TikToka.
O, Stachu ma TikToka, to co możecie na TikToka do Stacha wbić.
<laughs>
No i co? I to tyle, widzowie. Wbijajcie na Yoshi Ale Plus, bardzo fajne filmy reaktowe na główny kanał. I to tyle. Do zobaczenia, do usłyszenia, cześć!
Siemano!